Mikuś UW, skacze sobie na parkurach, Mikuś UW. Prosi cię o łapeczkę w górę, Mikuś UW. Nie zapomnij o subskrypcji również, Mikuś UW. Hej cukiereczki, z tej strony wasz Mikalo, a to kolejny odcinek z blockstarplanet. W dzisiejszym odcinku będę przechodzić parkoury osób z Instagrama. Tutaj wyświetla się mój profil na Instagramie. Jeżeli jeszcze nie obserwujecie mnie na Instagramie, to zachęcam do tego, żebyście dali mi followka, bo chciałbym dobić kiedyś 20 tysięcy obserwujących. Dałem na relacji pytajnik, gdzie możecie pisać właśnie parkoury. No i postanowiłem, że właśnie z tego pytajnika będę po prostu wybierał osoby i przechodzić ich parkoury. Więc dobra, losuję sobie odpowiedzi, zobaczymy, co tam wyskoczy. I wyskoczyła mi osóbka, ta czarna fasola mi wyskoczyła, zrobię sobie zdjęcie, żeby wiedzieć. Więc gratulacje, wpisz sobie twoją nazwę użytkownika, taką jaką wpisałaś. Masz tutaj 28 poziom, no i sobie tutaj po prostu przejdziemy 3 w 1, co w 3 w 1, o, okej, jakiś ciekawy parkour, chyba to jest taki trzypiętrowy, co jest naprawdę bardzo fajne. No i sobie oczywiście przejdziemy, taki pomysł sobie narobiłem, taki pomysł mi przyszedł do głowy, więc lecimy z tym parkurkiem, zobaczymy, czy damy radę go przejść. <laughs> No nie no, zginąłem niestety. No można i tak, mam w ogóle takie żółte niebo, taka żółtaczka trochę, ale no co tam. Nie chcę mi się w sumie tak skakać, więc ja wolę sobie zrobić o w taki sposób, będzie od razu szybciej, świetnie. Teraz skaczemy sobie po truskaweczkach, dokładnie tak, hop, hop, hop. O, mam już kryształ, całkiem banalnie, nie ma jakiegoś problemu. Na szczęście lawa nie jest toksyczna, więc mogę sobie skakać w sumie. O nie, teraz mamy szkło i fioletową lawę tutaj. Oreoski, o, jak dotrwaliście do tego momentu odcinka, napiszcie tutaj czarne oreoski, a wtedy mogę wam przypiąć serduszko, macie większą szansę. No i też się dowiem, że oglądacie już tutaj do tego momentu odcinek. Potem może też będą jakieś hasełka, żebym po prostu mógł sprawdzić, czy oglądacie odcinki do końca, bo warto oglądać do końca, naprawdę, naprawdę warto. Okej, mam teraz taki czarny poziom, no naprawdę ten parkour może być długi, no nie powiem, że nie, bo w sumie no zapowiada się na długi, bo myślałem, że to jednak będzie krótszy parkour, a jednak on jest naprawdę, naprawdę chyba bardzo, bardzo duży. Nie, nie, nie. No nie, no zginąłem, Boże, no nie, no, kurczę. Dobra, już tu wróciłem na szczęście na miejsce, troszeczkę mi to zajęło, ale już jestem. Skakujemy po drabince. Jo, jakie to jest ciężkie, oj, oj, ale dobra, w sumie może nie aż takie ciężkie, patrzcie, znam tej, widzę tutaj trasę troszeczkę, więc jest nawet może nie tak źle. Myślałem, że będzie gorzej, jednak nie było tak źle, jak myślałem. Ojoj, wow, lecimy, siup. O, i mamy kryształ, okej, super, mamy kryształ. Tam musimy uważać na fioletową lawę, żeby jej nie dotknąć. Lecimy, tyk, tyk. O, mamy czarne klocuszki. Po czarnych klocuszkach skaczemy, skaczemy. Nie zginiemy, mam nadzieję, że nie zginiemy.
Może zrobimy jakąś zasadę na przykład. Na przykład zrobimy coś takiego, że jak na przykład zginę, to mogę dać wam na przykład, nie wiem, uśmiecha, okej? Co wy na to? Zrobimy sobie takie coś, jak zginę gdzieś na jakichś waszych parkurach, to jeden uśmiech dla was. Więc zobaczymy, ile tych uśmiechów się nazbiera dla was, więc piszcie niki w komentarzu pod tym filmikiem. I zobaczymy, no pewnie, na pewno zginę, jakby, no wątpię, żebym nie zginął. Pewnie kilka razy to będzie, więc dużo uśmiechów wam rozdam, mam nadzieję taką. A jak nie, no to nie rozdam, ale zobaczymy. Więc oglądajmy do końca. Okej, teraz mam jakieś monetki, jedź, aha, teraz to jaki parkour. O, mam skrót, chyba mam skrócika, no i fajnie, no i co, ziomeczku, no i co myślałeś? I tam mamy, widzę już metę. Mam jakieś takie, nie wiem, po co tam te wieże, skoro tutaj lawy nie ma, ale no ładnie, ładnie. Podskaczemy sobie po tych pastelowych wieżyczkach. Hoki doki hopsa. I jeszcze raz, hopsu. A tu jest meta, dobra, <laughs> myślałem, że tam dalej jest. Rekord wszechczasów, no całkiem, całkiem spoko. Lecimy szukać następnej osóbki i następną osobą u mnie to jest osoba o niku. Okej, wyświetliła mi się ta osoba, czyli Superkot. Okej, masz jakiś żyrafowy parkour na nudę, tak zrobiłaś sobie, dobra, chyba to jest krótki parkour, tak mi się wydaje, bo jest taka mała forma świata, więc całkiem spoko, bo fajnie, jak są krótsze niż takie długie. I gdzie mam teraz, co mam zrobić? Chyba tak, a nie, ja mam tam na dół iść, dobra, na dół gdzieś mam iść, pewnie, aha, to, a, dobra, już widzę dziurkę, widzę, już tu widzę, jak to wskakiwać. Żyrafowy parkour, no w sumie ten klocek jest bardzo ładniutki, mi się w sumie podoba. <laughs> Woda tak troszeczkę przypomina coś dziwnego, takie coś na k, <laughs> nie wiem co, czy wiecie, ale wiecie. <laughs> Chyba wiecie po tym kolorze, no to tak troszeczkę chyba wiadomo, niestety. Niestety wiadomo. Okej, dobra, to jest hop do góry i teraz, o, teraz musimy po skoczkach, takich żyrafowe skoczki. Spoko, jak dotrwaliście do tego momentu odcinka, napiszcie żyrafowe skoczki, oczywiście żyrafa Z z kropką, no i króciutki parkour, 35 sekund i rekordzik dnia, no więc całkiem, całkiem przyzwoicie. Losuję kolejną osobę, kolejną osobą jest to osoba o niku Rainbow Girl. Rainbow Girl, gratulacje, przeszedł twój parkour. Okej, jestem na twoim profilu. No i coś tutaj muszę wybrać. Rainbow Mikalo, może to wybiorę, bo jest takie tęczowe i takie ładne i kolorowe, no chociaż no co, dosyć tutaj, dosyć dużo to jest, więc w sumie nie, coś lepszego bym chciał. O, ten parkour jest całkiem ciekawy, więc sobie go przejdziemy, bo jak są takie proste parkoury, że gdzieś ciągle jest ta jedna sama trasa, to jest dosyć nudno, więc myślcie o tym. No żeby po prostu odcinek nie był nudny, nie były ciągle te same skoki, tylko coś się innego działo. To mamy z tutaj Bedrocka, znaczy z skały macierzystej, okej, ale za dużo Minecrafta gram, więc mówię Bedrock, sorunia. Okej, chyba dobrze wyszło, chyba tam była przedtem, no chyba fałszywy portal. Aha, tu jest, aha, bo ściana jest z lawy jakby, dopiero to zauważyłem, <laughs> więc no, dlatego zginąłem, ale okej. No po prostu mądry ja, mądry ja.
A więc chyba raczej trzeba iść w prawą stronę niż w lewą, ale możemy zobaczyć, czy lewą stronę. Jednak to był fałszywy jednak. Nie musiałem tego sprawdzać tak naprawdę. No ale można i tak, no. Raz kozi śmierci się nie stanie, jak sprawdzę, bo i tak tutaj jakoś daleko nie ma i tutaj już wróciłem na swoje miejsce. I to jest problem, bo naprawdę jest to problem i tak... O, tutaj nie łapie magnes, więc jest lepiej. Okej, teraz po galaretce nie zginąć. W sumie mało kto używa tej galaretki, nie wiem czemu. Nie wiem, czy galaretka jest dla VIP, czy nie za VIP. Napiszcie ludziska w komentarzach teraz, jak jesteście dobrzy, czy po prostu się znacie na cenach, to powiedzcie, ile kosztuje galaretka i czy jest za VIP, czy nie za VIP. Bo w sumie jestem ciekawy. Chyba nie jest za VIP, mi się wydaje, chociaż mam pewne wątpliwości, ale nie, chyba kaktus był wtedy za VIP, bo była aktualizacja właśnie, gdzie dodano właśnie klocek kaktusa i klocek właśnie tej galaretki. I chyba właśnie galaretka była ta nie za VIP, a kaktus był raczej. Chyba że na odwrót, ale nie no, mi się wydaje, że galaretka... No kurczę, no pieczone, no nie wyszło, no. Mam tylko 2 punkty zdrowia, więc no jakby no nie przesadzajmy troszeczkę, nie? Nie pobadajmy w coś. O, jajko, Jezu, jak już w ogóle tych jajek nie zbieram. Ja nie wiem, kto zbiera jeszcze jajka, czy wy zbieracie, bo ja w ogóle nie zbieram tego. Dobra, ja się podaję, nie dam rady tego przecież za ciężkie, po prostu nie, za ciężkie na moje nerwy, nie, po prostu nie potrafię, okej? Super zimowa 5, 6, 7, 8, gratulacje. Okej, masz tu bardzo fajniutki parkour, skrzynia parkour, niestety on jest ze szkła, ze ścian, a ja nie lubię ścian szklanych, ponieważ jak wiecie, no niestety jakość filmu nie powala mi się wydaje, no chyba że jest dobra, ale w coś to wątpię. Więc jakbyście mogli, to ograniczcie szkło do minimum. Znaczy no spoko, jak są takie ściany, nawet całkiem inny typ parkura, no ale wiecie, no wpływa to na jakość filmu, że jest bardziej rozmazany film, bynajmniej u mnie tak jest. Nie wiem jak wam, czy wam przeszkadza taka jakość filmu jakaś na odcinkach, czy jest dobra, możecie napisać, bo w sumie nikt się chyba mnie nie czepiał nigdy w życiu o to, że na przykład jakość filmu jest zła, bo wiecie, no na live'ach to widać, bo na live'y no to mam słabą jakość, ale na odcinkach to mam całkiem dobrą jakość, chociaż inni mają lepszą, no ale ja po prostu, wiecie, ja nie jestem, ja nie mam pro internetu, ja takich jakości nie będę mógł dawać. I co w ogóle, <laughs> okej, chyba to miał być fałszywy portal, który tak naprawdę do końca taki nie jest niemiły, bo nie zabił mnie do końca, tylko tam było po prostu fałszywe przejście i to tyle, więc bardzo fajniutko. No i meta jakość czasów, no rekordów jest po prostu tysiące na dzisiejszym odcinku, a ja losuję kolejną osobę i to jest osoba, no wylosowało mi się LOL Majcia 123, gratulacje. I co tu bym przejść? Przecież jesteś pro. No w sumie jest to ciężkie, no dobra, niech będzie. Zrobimy sobie niemożliwy parkour challenge. No w sumie szalony, no ale wiecie, no. Może, albo to jest sekundówka, proszę państwa, albo to jeszcze...
O, albo to jest skrót taki w sumie. No to też nie wiem w sumie, zobaczymy, zobaczymy. Nie wiem, czy ja chyba się idzie do góry jednak, spoko. Fajny skrócik, super. Wow, aha, dobra, jednak git jest. Ojoj, ojoj, ale to jest ciężkie. Wow, okej. Spoko, minąłem połowę parkura. Aha, fajnie, no i mamy rekord. Aha, nie mamy rekordu, spoko. Poprawimy, poprawimy, ja tu dam radę. Zrobimy sobie tutaj, to jest taka sekundówka, która nie jest sekundówką według mnie, takie wiecie. Niby ala sekundówka, ale to jednak sekundówką bym nie nazwał i chyba nie pobiję czasu. Nie wiem, jak ktoś zrobił 13 sekund, ale wow, po prostu. Bo ja teraz robię 15, no 13, dobra, czekajcie. Musimy się skupić, jak się skupię, to dam radę, to ja wam dam radę, to czekajcie. Szybko, fastem, fastem, fastem. Do góry, do góry, do góry, o, o, o. O, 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 teraz tutaj szybciutko, fastem, fastem, dobra, pobiję, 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 pobiję. Jest, pobiłem, 13,20, no i rekordzik wszechczasów należy do mnie i dużo expa też poleciało. Losuję kolejną osobę i kolejną osobą jest to osoba o niku Laura 211010, gratulacje. Jestem już na twoim profilu, coś tutaj muszę znaleźć Cactus and Doctor Parkour. Okej, taki inny typ, nie było takiego typu dzisiaj na odcinku, więc sobie mogę taki coś przejść, nie ma problemu. Lecimy, lecimy z tym koksem, po prostu rozwalamy tutaj, przejmujemy YouTube, robimy co chcemy, a wy macie ból, coś tam. <laughs> La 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 la, dobra, okej, mamy kryształ, spoko, aha, mam, klucza nie mam, super. No i, aha, tam jest kluczak, ja jestem cepem w ogóle, no nie widziałem tego, myślałem, że tu nie ma klucza u góry, a tu jednak jest, a kurczę, nie wyszło jednak. A myślałem, że nie ma. No, podnieś to po ludzku jak człowiek, a nie, no dobra, podniosłem, super. Lecimy po kaktusach, one kują niestety. Okej. Jak dotrwaliście do tego momentu odcinka, napiszcie kujące kaktusy, żebym wiedział, że oglądacie. Jak ja mam to? Jakby, ludzie, jakby to nie jest możliwe, bo jakby nie ma tu... Chyba, mi się wydaje, że osoba po prostu się pomyliła i zamiast dać, no, w tamtą stronę to dała tutaj i jakby to jest problem, no bo tego nie przejdziesz, no to, no sorry, no ale <laughs> nie jest to możliwe po prostu, no to przepraszam, przepraszam. Kolejną osobą jest Sotka Bunia, przechodzimy twój parkour. I kocham te różowe oreoski, naprawdę są mega śliczne, bardzo ładniutkie, bardzo, bardzo, o, ale ładniusie, pastelowe, takie gwiazdeczki, bo to nie są oreoski. Tam mam takie serduszka Galaxy. Raz w nocy jest, no. Właśnie teraz jak to nagrywam jest północ, aha, już jest północ jeden, no to tak nieciekawie trochę, no ale no cóż, no tak jest, no nic z tym nie zrobisz. Różowe serduszko. I mamy Pokémon, Pokebola, Pokeball, Pokémon, Pokémon, złapie wszystkie raz, raz. Oj, rekord wszechczasów. Lecimy na kolejny parkour, kolejnym parkourem jest to parkour od Wika 130013, a w ogóle tutaj profil Kamlox fanpage, normalnie Kamlox ma tutaj fanów. Okej, u góry jest kluczyk, to już zauważyłem. Jeden żółty. O, tam była w ogóle wiewióreczka Chippy, pasuje do koloru parkura, spoko. Okej, teraz, okej, tutaj, spoko. O, mamy grawitację, grawitacja będzie, spoko. Teraz do góry, hopsasa, i do góry, do góry, o, pięknie. I teraz pewnie w prawe. Aha, dobra, jednak lewe. W sumie, co jest by jakiś skrócik, ziomeczki, ziombale, ziombele. Nie wiem, nie wiem. Nie znam się. Może to jednak nie jest skrót, tylko nie wiem co. Nie wiem, zobaczymy. Okej, musi... Ojej, to jest ciężkie. Uuu. Oj, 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 no cholendę, jasny, ciasny, no nie. Dobra, próba druga na przejście tego ciężkiego poziomu. O, to jest ciężkie. O, udało się, dobra, pięknie, pięknie, pięknie. I po co mam tam iść, jakby troszeczkę nie ogarniam? To jest, nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, co tam było w tych portalach, czy te, może jednak te portale wszystkie były fałszywe i to jakieś takie, jakieś dziwne. Nie wiem, szczerze, mam nadzieję, że tam nic nie było. Bo teraz właśnie przechodzę ten parkour na luzaku, więc lecę po prostu. Hops. Okej, przegonimy ją, przegonimy challenge. O, przegonić Wickę, przegonić Wickę Amber. Przegonić ją, raz, raz, na szybciorku. O nie, ona mnie dogania. Amber, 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 Amber. Dobra, żegnamy panią, szybko uciekamy, uciekamy. Uciekamy po skoczkach. Hapsarala. Szybko. Gdzie ona jest? Oni goni mnie Wicka, goni mnie Amber. Jejciu, trzeba szybko uciec. Uciec szybko, okej, jestem, dobra, szybciutko, fastem, teraz normalnie włącz Mikalo, combo uciekanie, turbo uciekanie znaczy się i już cię nie dogoni ona. Zobaczymy, uwaga, odwracam się za chwilkę i... A, już ją tutaj dosyć, dosyć, dosyć bardzo wyprzedziłem. Oj, problem z tym, że nie wiem, które będzie, aha, jednak to nie. Jestem głupi jednak, że okej, możliwe, że to będzie prawe, bo tu w sumie nie ma nic, więc w sumie to było do przewidzenia, ona było tylko sprawdzić, a nie jakoś tam filozofować. Okej, tutaj, o, drip, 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 łocie panie, ocie panie, czemu to jest dripowe, oj, oj, oj. Okej, żółte i mamy metę, spoko, nie wiem, do czego było wtedy te dwa portale, czy one były całe fałszywe, nie wiem, nie znam się. A tym akcentem kończę ten odcinek, dziękuję wszystkim za oglądanie tego odcinka. Tutaj dziękuję wszystkim, którzy zostawili mi uśmiecha, oddam na przykład super kod i dziękuję, żegnam się, no i cześć.